Załóżmy, że mamy klasę person, która posiada pola składowe name oraz age. Dla pól składowych możemy wygenerować getter. Po co? Żeby mógł w main utworzyć sobie obiekt klasy person, czy na przykład niech to będzie Adam dwadzieścia jeden i sprawdzić, czy osoba wskazywana przez referencję P jest pełnoletnia. Jak to zrobić? Piszemy P, getAge jest większe bądź równe osiemnaście. Tyle, że pisząc kod w ten sposób łamy jedną z zasad dobrych praktyk programowania obiektowego, a mianowicie tell don't ask. Polega ona na tym, żeby nie uzyskiwać informacji z obiektu poprzez gettery i bezpośrednie wyłuskiwanie wartości pól składowych, a tylko w momencie, kiedy chcemy dowiedzieć się, czy osoba jest pełnoletnia, wystarczy napisać odpowiednią metodę public boolean is adult i w ramach tej metody sprawdzić, czy age ma wartość większą bądź równą osiemnaście. Teraz dzięki metodzie isAdult wyciągamy informację na temat tego, czy osoba jest pełnoletnia, możemy usunąć gettery i nie udostępniamy żadnych innych informacji na temat wieku tej osoby. Po więcej dobrych praktyk programistycznych w Java i nie tylko, zajrzyj na k m myślnik programs kropka p l.